Witajcie kochani na kolejnym grzybobraniu. Dzisiaj mamy dwudziesty ósmy wrzesień, sobota. Dzisiaj się wybrałam w ogóle w inne lasy na grzybki. Nie w swoje, tylko troszkę dalej. No i spotkałam tu już takie kozaczki młode. Trochę już podgrzybków nazbierałam. O, i takie koźlarze młodziutkie, ładniutkie. Są mi takie tu. Taki większy, ale tego to nie biorę. No zobaczymy, jeszcze się tu porozglądam, może będą jakieś młodziaszki. I trafiłam prawdziweczka pierwszego. I tu już widzę kolejnego. Ale piękny. Jaki ma łepek śliczny. Jeszcze widzę tutaj kozaczka.
Tam byłem na polu. Jeden taki zwinięty stary chyba prawdziwy.
I tu taki kozaczka mamy.
Wiesz, tam na polu jest taka fajna trawa.
Zobaczcie. I kozaczek kolejny. Ale ładny. Jaki ma brązowy łepek. U nas są trochę jaśniejsze, tu jakieś są ciemniejsze. Tu jeszcze taki ładny malutki.
Jakiś ruch tutaj nie
Tu jeszcze malutki ładny. Tu jakiś duży, tego nie bierzemy. Pięknego kozaczka.
Taki taki.
Taki bielutki to jeszcze będę brać. Ale większych nie będę. Zobaczcie, jakie wielkie mrowisko spotkałam. Ale słychać tu ludzie. Są tu ludzie, pełno. Pełno grzybiarzy. Jedziemy dalej. Szukać innej miejscówy. Mamy podgrzybeczka. Ale piękny, dorodny.
I podgrzybeczki. Zobaczcie, jaki wysyp jest. My to mówimy na to sitarki. Ale tego jest mnóstwo. Tu podgrzybeczek. Jakie fajne, młodziutkie. Niektórzy to zbierają. No tak jak chyba to jest maślak. Tu podgrzybeczek. No. I taki wysyp mamy tych sitareczek. Tu jakie ładne są te sitareczki. Ale one są piękne. Ludzie ich nie zbierają.
Podgrzybek.
Ale niektórzy zbierają, suszą. Dobre na pierożki. Taki las sosnowy. I znów podgrzybeczek. I tu taki większy.
A to bardzo nie będzie. To nie. To zapowiadamy
Tu jeszcze gdzieś był jeden. Tu malutki.
No jak takie duże rosną przy drodze,
Gdzieś jeszcze widziałam. Nie widzę go.
dawno ktoś tu przechodzi.
No to kolejny grubasek. I zobaczcie, co mi się trafiło. Siedzoń chyba sosnowy. Szmaciak chyba. Tak mi się wydaje. Podobno jest dobry. Nigdy tego grzybka nie jadłam. Taki malutki on jest tutaj, nie za duży. Ale bardzo ładny.
W, nas, w naszych terenach to on jest rzadko spotykany. Ja dopiero go drugi raz widzę u nas. No dobra. Powiem wam, że tu jest naprawdę kawał lasu, pełno hektarów. No ale grzybów jest nie za wiele. Bardzo mało. I stwierdzam, że nie ma to jak swoje lasy, swoje miejscówki. To wiem, że w tym miejscu zawsze mi urośnie grzyby. A tutaj to tak, szuka się. Jak igły w stogu siana. Ale przynajmniej zwiedzę sobie nowe tereny. Poddycha się świeżym powietrzem. Ludzi też jest nie za wiele. No bo jest naprawdę mało tutaj. Takie są pojedyncze, podwójne podgrzybki. A u mnie to widzieliście czterdzieści w jednym miejscu, dwadzieścia, a tutaj to są tylko takie pojedyncze. Ale można zawsze zwiedzić jakiś nowy las. Poddychać świeżym powietrzem. No zobaczcie, naprawdę piękny las taki sosnowy. Dużo tego jest, naprawdę. No dobra. Gdzieś dalej jedziemy. Taki piękny grubasek. Zobaczcie. Tatuś, mamusia i córusia. Piękne. Jakiś prawdziweczek się trafił. Nareszcie. Już za dużo tych podgrzybeczków. Trzeba gdzieś znaleźć miejsce na prawdziwki.